Cześć, witam na kanale infouprawa. Witam Was na świątecznym spacerze, specjalnym spacerze po całym polu. Ze mną jest Iwonka.
Hejka!
Przez kilka miesięcy bardzo ciężko pracowaliśmy, żeby był właśnie taki efekt i chcę Wam to dzisiaj pokazać. Zapraszamy do oglądania. Szklarnię Wam niedawno pokazywałem, do niej też przejdziemy, ale najpierw chciałbym zacząć od naszego sadu, bo tam już drzewa owocowe są rozkwitnięte. I zaczynamy właśnie od tego sadu. No i witamy Was na początku w naszym sadzie. Tu został wykonany ogrom pracy. sto, około sto drzew owocowych posadzonych i chciałbym Wam to pokazać, bo te drzewa owocowe w, w jakiejś części już są rozkwitnięte. I to jest coś niesamowitego. W pierwszym roku, a taki efekt. Te drzewa dopiero zaczynają rosnąć. Spora część z nich będzie dopiero rozkwitała. No a tutaj widać właśnie ogrom tego sadu. No i chodźmy, przejdźmy się. Tutaj jeszcze do dosadzenia są świdośliwy, na które bardzo czekam, bo one są przepyszne. Jeszcze trzeba właśnie takie, posadzimy takie cztery sztuki. A ty, Iwonka, na, na jaki owoc naj, najbardziej czekasz?
Jeżeli mam wybór, to chyba na czereśnie i na morwę.
O, no tutaj morwy na pniu, dwie. Jak również w innym miejscu, tam trochę po prawej stronie morwa biała, morwa czarna. Jedna taka gigant. Zobaczymy, jak to właśnie będzie. Czeresieńki też pyszne mamy, między innymi odmiana Rainier. No a tutaj widać choćby śliwki rozkwitnięte, widać choćby tam też nektarynkę, która, która kwitnie. W oddali widać morwy i tak dalej. Będzie specjalny też spacer, jak to już będzie wszystko posadzone. Jak sobie obliczyłem, zostało tutaj na tym polu do posadzenia dziewięć drzew. I już będzie wszystko pokończone. No i wiecie, tutaj jeszcze to muszę przyciąć i tak dalej. Tutaj Iwonka choćby ściółkowała, żeby dłużej się trzymała wilgoć, między innymi, żeby nie rosły też tak chwasty, żeby też tym drzewkom było cieplej. O, natura <laughs> się odzywa, przyroda. Pewnie było słychać, żeby było cieplej, żeby te właśnie była ta wilgoć. I podlewamy te drzewa teraz no bardzo często, raz na dzień, raz na dwa dni, żeby one złapały. Później tak podlewanie potrzebne nie będzie.
A ja powiem może troszkę z innej strony. Mimo ogromu pracy, jaki tutaj mamy, jaki nas czeka, ja codziennie tutaj przychodzę do tego sadu i patrzę, co się zmieniło. A naprawdę z dnia na dzień, możecie uwierzyć, zmienia się bardzo dużo. Choćby to, że właśnie większość drzew teraz zaczyna kwitnąć i to jest naprawdę super widok, naprawdę. Coś super, coś wspaniałego.
Dokładnie, my tutaj dziennie jesteśmy, zresztą my tutaj, nie wiem, dziennie chyba z dziesięć kilometrów się robi, bo się idzie raz tutaj, tutaj, coś wiecie, popatrzeć, przejść się, coś zrobić tam, coś niesamowitego, no. I dla takich widoków, dla takich właśnie widoków warto było to zrobić. Tutaj jest bardzo duża różnorodność, jest na przykład, nie wiem, yy, no kilka śliwek, sześć jabłoni, yy, dwie czegoś, nie wiem, jedno drzewko takie, jedno takie i tak dalej.
Tutaj jest sto drzew, tutaj będzie chyba sto cztery albo sto sześć drzew, już teraz yy, nie pamiętam, ale to będzie taka różnorodność. Wiecie, że no dwie morwy na pniu, cztery pigwy, yy, tutaj czegoś dwie sztuki i tak dalej. Tutaj mamy ogromną różnorodność drzew, ogromną różnorodność też odmian. Będą zbiory od wiosny praktycznie do jesieni, bo ta, ta jagoda i tak dalej, którą zaraz zobaczycie, więc od wiosny do jesieni, a nawet i zimą pewnie coś się jeszcze tam będzie zbierało. Coś niesamowitego. Ale tak jak powiedziałem, będzie specjalny spacer. Chciałem Wam tylko pokazać, jak to już pięknie zaczyna rozkwitać, jak to już pięknie zaczyna rosnąć. Zobaczcie sobie, ile tu kwiatków będzie. Zobaczcie sobie, druga grusza azjatycka. Już one nie są chore na rdze, na rdze gruszy, nie będą wcale pryskane. To jest bardzo dużo znaczy. Bardzo tu dużo znaczy właśnie ta odporność na choroby. To, że właśnie tu są wybrane drzewa i odmiany też różne, które są odporniejsze, które rosną praktycznie bez żadnej naszej pomocy. Wiadomo, że tutaj będzie podlewanie, jakiś tam nawóz też pewnie się da i tak dalej. Ale to jest właśnie bardzo ważne, żeby dobrać sobie tak rośliny, żeby były właśnie odporniejsze i mniej pielęgnacji, a zbiory były bardzo obfite. No, przechodzimy dalej. A podlewać nasz sad będziemy z dwóch mauzerów. Też będzie właśnie specjalny od-, odcinek na ten temat, ale tutaj Wam już chciałem się tym pochwalić. Dwa mauzery połączone razem na bloczkach, na wysokości. Tutaj woda leci bardzo dobrze. Można by do, do, do tego dać nawet sobie linię kroplującą i to by jakoś poszło. Wiadomo, że nie na całym polu, ale na jakiejś części. Więc też fajne, ale u nas tutaj będzie pompa. I choćby mam tutaj podłączonego węża i ten wąż normalnie działa, to dałoby się podlewać, tylko jest taki, wiecie, słaby strumień na pięćdziesięciu metrach węża. No a spójrzcie sobie, jak woda leci. Patrzcie. O, pięknie. A tutaj już mamy oznaczone, bo będę sadził dużo roślin różnych. Będzie sadzenie między innymi tam rokitnika, oliwnika, no drzew kolumnowych, różne, ale to dopiero w przyszłym tygodniu. Tutaj już roślinki są gotowe do tego, żeby je sadzić. I następne, i jeszcze następne, i tutaj też. Tutaj jeszcze na szybko pokażemy Wam naszą szklarnię. Po prawej pomidory, które są przeznaczone do uprawy bez osłon. Z przodu pomidory, które są przeznaczone do uprawy w szklarni. Powiem Wam, że w przyszłym tygodniu ta szklarnia się mocno zmieni, ponieważ sadzę pierwsze pomidorki, właśnie te, które są tam z przodu. I zaczynam siewy mojego ulubionego w uprawie warzywa, czyli ogórków gruntowych, więc to będzie wspaniały czas. Przyszły tydzień będzie wspaniałym okresem. Przyjdzie też czas, żeby sadzić te dwie piękne dynie giganty. No a tutaj piękne papryki. No a w tym miejscu arbuzy pięknie wzeszły. Będzie niesamowita uprawa różnych arbuzów. Nie tylko standardowe, wiecie, że ciemny i yy, czerwony w środku, tylko też na przykład żółty w środku, żółty na zewnątrz. To Wam też już pokazywałem, pomarańczowy w środku i tak dalej. Różne, różniaste arbuzy. No i teraz też w przyszłym tygodniu siewy dyni, siewy melona, siewy patisona, siewy tykwy.
Coś niesamowitego. A tutaj chciałbym Wam pokazać jeszcze właśnie te pomidorki. Zobaczcie sobie. One są już gotowe do tego, żeby je sadzić. Wczoraj był o tym odcinek. Tutaj mamy cukinię, jest to odmiana o okrągłych owocach. Zobaczcie sobie. Tam też jest właśnie taka, muszę tam zrobić, ale tak, dwa owocki są tam ładne. Tutaj trzeci się już będzie tworzył i tak dalej. Jednak tu mamy dwa, które się nie stworzyły. I pokazywałem Wam zapylenie. Ten owoc został zapylony przeze mnie kwiatem męskim, bo kwiat męski nie ma zalążka owocu pod kwiatem. Tutaj właśnie zresztą go widać. I bierzemy właśnie ten, ten, ten kwiatek i smyramy po kwiatku żeńskim, który ma zalążek owocu pod kwiatem i to wtedy rośnie. A tutaj nie było zapylenia i to tutaj niestety już nie rośnie. Pokazywałem właśnie za, zapylenie tego, zapyliłem też te, tego nie zapyliłem i nie wytworzył się owoc. No a tutaj jest warzywo, którym Iwonka się już zachwyca, jakie piękne stronki. Iwonko, co to jest za warzywo?
To jest fasola szparagowa, moja ulubiona na obiad. Już nie mogę się doczekać zbiorów, a widzę, że będzie ich bardzo dużo.
Tak, dokładnie. Bardzo dużo będzie fasoli szparagowej. Nasiewy bez osłon. Jeszcze czekam, bo będę wysiewał w maju. To wtedy jest idealny czas, bo fasola jest wrażliwa na przymrozki. Tak samo jak zresztą choćby te piękne pomidorki, które już tu, spójrzcie sobie, no niesamowity efekt.
Dokładnie tak, nie możemy się już doczekać pierwszych zbiorów.
No, dokładnie. Zobaczcie sobie, ile tych pomidorków tutaj, tutaj jest. Już za niedługo pierwsze zbiory. Ja myślę, że wykonam też ogławianie, żeby ta siła rośliny poszła tylko w to, co już tutaj jest, w te kwiatki, w te owoce, no bo później, no nie, nie ukrywając, będę miał tych plonów bardzo dużo. Natomiast tutaj chciałbym mieć jak najwcześniej, więc takie ogławianie przyspieszy zbiory tych pomidorków. Zobaczcie sobie, niesamowity efekt. No jak powiedziałem Wam, że będę wysiewał ogórki na rozsadę, bo to będzie wtedy idealny czas, koniec kwietnia, początek maja. Tak tutaj mam wysiane ogórasy tutaj w donicy. I pierwsze plony już będą, tam rośnie ogóras, a tutaj orzeszki ziemne. No i jeszcze raz piękne papryki, no i jeszcze raz też piękne pomidory, które będą sadzone, będą, one są przeznaczone do uprawy w szklarni. Tutaj jeszcze Wam nie pokazałem, tykwa gigant, chciałbym mieć taką sto kilogramów. Tu dynia pięćset kilogramów chciałbym mieć. Arbuz też taki no pięćdziesiąt kilogramów, to jest arbuz gigant, też już jest gotowy, żeby go sadzić. Szpinak już na zewnątrz, wiele razy zbierany, a odbija znowu. Zobaczcie sobie, jakie ładne liście. I znowu będą następne zbiory, i znowu, i znowu, i znowu, i znowu, i znowu, i znowu. <laughs> No a tutaj też na zewnątrz pietruszka naciowa, przepiękna. To są zbiorniki na deszczówkę. Natomiast mam też mauzery, które zobaczycie za chwilę. Bo najpierw poletko, które było długo tworzone, ale naszymi wspólnymi siłami już mamy praktycznie końcowy efekt. To znaczy jeszcze będzie rząd posadzony jagody kamczackiej, no i jeszcze będzie ściółkowane. Iwonko, jaką tutaj mamy koncepcję na ściółkowanie tej, tej gleby między rzędami?
Teren najpierw musi być przygotowany, czyli wyrównany, zebrana nadwyżka tej ziemi. Być może skoszone, będzie włóknina położona i kor, będzie wysypana też kora sosnowa plus obrzeża, żeby nadać temu cały jakiś tam ładny kształt. Więc dużo się tutaj zmieni. Na razie jest jeszcze troszkę bałaganu. Najważniejsze, że w większości tutaj rzeczy już są posadzone, więc ten efekt widać, a reszta to jest już taka, powiedzmy, grubsza pielęgnacja. Myślę, że z całkiem ciekawym efektem końcowym.
Dokładnie. Tutaj będzie kora, natomiast między rzędami będzie agrotkanina plus kora, żeby no tutaj nic nie rosło. Tam jak na tym wielkim polu, tam będzie, jest już ten sad i wiecie, będą posadzone maliny i tak dalej, to tam jest trzy metry między rzędami. No to tam będzie trawa. Natomiast tutaj właśnie między rzędami agro plus kora, a tutaj przy tych sama kora. No i tutaj Iwonka się już cieszy, bo będziemy mieli pierwsze zbiory. Pierwsze zbiory w tym roku porzeczek. No tutaj już mrówka krąży. No albo już są, albo zaraz pojawią się tutaj niestety mszyce. Ale pierwsze zbiory będą i to nie tylko z je-, z jednej tej posadzonej w tym roku, ale też z pozostałych.
No, zbiory bardzo, bardzo będą obfite. Bardzo dużo jest tych zalążków owocków, więc myślę, że, że będzie co zbierać, będzie co jeść.
No powiem Wam, że jak na pierwszy rok to naprawdę wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Spójrzcie sobie choćby tutaj też jest dalej. Tu już też zaczyna to rosnąć. Jedno wystartowało trochę szybciej, inne trochę później. Tutaj też już widać, że to będzie wszystko rozkwitało. To dopiero właśnie wystartowało. Wszystko tutaj będzie rosło i większość tych krzewów będzie plonowało. No tutaj jeszcze nie wystartowało. No różnie to, to dopiero było niedawno wszystko posadzone. Agrest również zaplonuje w pierwszym roku. To jest coś niesamowitego. Ha. No, porzeczka. Zobaczcie sobie.
A to jest porzeczka krzew.
Tak, tak. Bo tamta jest y, zaszczepiona na pniu.
Na pniu.
Zobaczcie sobie, tu jest zaszczepione. I jeśli coś będzie rosło, a na pewno będzie rosło poniżej szczepienia, no to należy to wtedy usuwać. A tutaj mamy właśnie w formie krzewu.
O, ile tu ma?
No, piękne. Ha, ale to jest radość. Ale to jest wielka radość. Słuchajcie, to jest coś niesamowitego. Wszędzie. Wszędzie. Nie ma tak, że to jest pojedynczy krzak, że wiecie, jakiś fart. Wszystko zaplonuje. Dobrze przygotowana ziemia, dobra jakość sadzonki, podlewanie, rasta wodna, zawiesina leonardytu. To jest ziemia z obornikiem, bardzo dobra. I wszystko właśnie tutaj. No zobaczcie sobie.
Ale będzie plonów. No a tutaj te kilka krzewów zostało posadzone później. No te kilka dni później, ja już nie pamiętam ile później. Ale widać, że to jeszcze aż, aż tak się nie rozrosło. A to, co zostało posadzone wcześniej, to już ładnie puszcza. Ładnie się przyjęło. W tym miejscu mamy posadzone jagody kamczackie, które już w tym roku, jak widać, właśnie kwitną i już częściowo zaplonują. Też bardzo fajnie. My z Iwonką pracowaliśmy razem w centrum ogrodniczym. No i zdarzało się, że już ten owoc był, wiecie, do zjedzenia w formie sadzonki. Iwonka się zajadała, ale jak one smakowały? Czy one były bardzo słodkie, czy one były takie kwaśne?
Raczej takie kwaśno-cierpkie.
No, bo większość tych, tych odmian, które są sprzedawane w sklepach, no to niestety właśnie taka słodko-kwaśna, bardziej kwaśna, cierpka jest. Natomiast tutaj w większości mamy odmiany słodkie i zobaczcie, no nies- niesamowity Boreal Blitz, Boreal Blizzard, Boreal Beauty i nie tylko. Był odcinek o tym. Bardzo Wam polecam, bo trzeba odczarować uprawę jagody kamczackiej. Tam, tu mam trzydzieści sztuk po tej stronie tutaj. Tutaj jeszcze będzie następne trzydzieści sztuk posadzone. Natomiast tutaj mam nowe boróweczki. Posadziłem, bo tu jest torf kwaśny, tutaj jest podłoże. To już nie jest kwaśne, tylko lekko kwaśne. To jest bardzo duża różnica, bo jagoda kamczacka nie preferuje gleby kwaśnej. To jest bardzo ważne. No a tutaj był też odcinek o tych boróweczkach, jak je wiecie, ściąłem. I zobaczcie sobie, już puszcza. Ha, ha. No. No i dobrze, chodźmy jeszcze do pola warzywnego, do tych mauzerów. Zobaczmy sobie. Iwonka teraz idzie, widać te rozmiary tego, tego pola. To jest coś niesamowitego, ale właśnie tam pole warzywne, mauzery, podłączone wszystko. <laughs> To jest praca, ogrom pracy, ogrom pracy. Widzieliście no, te kilka minut temu ten sad, niesamowity. Natomiast teraz jeszcze to, co mnie najbardziej interesuje, czyli warzywa. Nie ma tam aż tak jeszcze spektakularnych zmian, jeżeli chodzi o ilość warzyw, bo to dopiero będzie. Już posadziłem tam, zaraz zresztą powiem. Dobra, przejdźmy do, do tego pola, bo ja mógł mówić, mówić, mówić i mówić. Ale patrzcie jeszcze tutaj, ha, ha, ha. No, tu już będą plony jakieś, pozwolę temu zaowocować, a te nowo posadzone też już będą wypuszczały kwiatki. Bardzo fajnie. Mauzery już prawie pokończone, to znaczy to stanowisko jest już skończone. Tutaj mamy czternaście mauzerów połączonych razem ze sobą za pomocą rur i za pomocą tych trójników, za pomocą kolana.
No i tam jest jeszcze do odpływania wody. No i one są tutaj połączone. No i to jest bardzo dobre, że woda w nich znajdująca się podczas no, takich upałów, no to się nagrzewa. My już testowaliśmy podczas tych bardzo dużych upałów, bo było takie kilka dni. Zresztą teraz też takie, takie dni będą. No i woda nie jest gorąca, jest to woda ciepła albo woda letnia. Gorąca woda jest w tych rurach, w tych. Gorąca woda jest też w, w wężu. Natomiast w zbiornikach ta woda jest letnia albo ciepła. Po kilku dniach, wiecie, takich ciepłych grzaniach, gdzie ta woda tutaj była, ta woda, załóżmy, nie wiem, o szesnastej jest letnia albo ciepła. To jest bardzo dobra informacja. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało podczas takich, wiecie, bardzo, ale to bardzo dużych upałów. Natomiast to jest coś świetnego. Czarne mauzery, tutaj nie ma prawa nic się z tą wodą stać w środku. To też jest bardzo ważne. Ona się tam, wiecie, nie będzie tego zakwitu i tak dalej. Ponoć jest sto procent ochrony. Będzie odcinek specjalny, jak to właśnie wszystko zrobimy, bo jeszcze do podłączenia sobie jest pompa i tak dalej, ale wygląda to bardzo, ale to bardzo zachęcająco. Zresztą widzieliście tamte dwa mauzery, my tutaj mamy jeszcze czternaście. Tam w oddali, myślę, że to widać, widać jeszcze pięć. Proszę sobie zobaczyć, tutaj jest jeszcze pięć mauzerów. Mamy no, w tych pięciu jedną pompę, w tamtych czternastu też jedną pompę. I no, będą rozprowadzane do różnych linii kroplujących i tak dalej. To wszystko właśnie będę mówił. Ściółkowanie roślin, różne sposoby. Jedni ściółkują skoszoną trawą, inni korą, zrębkami. U nas w większości jest to kora i są to zrębki. Też zresztą pokażę Wam zaraz pole, które robiliśmy dosyć długo, ale już jest gotowe. I jest to pole, gdzie są zrębki na grubo. To też jest bardzo ciekawa uprawa. Jak oglądaliście Back to Eden, to to jest no, taka moja właśnie wersja y, grządki bez przekopywania. Będą, tak jak powiedziałem, różne uprawy. Tutaj natomiast jest pole, które no teraz ma agro, bo Iwonko, co się tutaj dzieje?
No niestety wychodzi nam tutaj perz, a każdy, kto miał z nim do czynienia, to wie, że to jest bardzo ciężka walka. Dlatego kładziemy teraz agro, żeby troszkę go przytłumić. Czy nam się uda? Zobaczymy.
No chwasty zaczynają rosnąć, te pole będzie tutaj przygotowane mniej więcej w maju, a do tego czasu to by nam te chwasty bardzo mocno zarosły. Chodzi mi o te pole do, do momentu tutaj mniej więcej. No i te chwasty by nam tak pozarastały, że no by trzeba było je znowu wyrywać i tak dalej. My nie będziemy pryskać, więc ta agrowłóknina teraz jest u nas niezbędna. I na tym polu będą te arbuzy, będą te dynie, będą pomidory, będzie mnóstwo różnych warzyw. Przygotowanie punktowe tutaj będzie. Czyli robimy sobie dołek. Ja tutaj mam świder taki spalinowy, żeby sobie ułatwić. No i, i dajemy no, nowej trochę ziemi, trochę na przykład można dać też kompostu, jeśli macie. I do dołka będą dane dwie, trzy garści obornika granulowanego. I poletko będzie bardzo dobrze przygotowane. Tutaj spo-, spodziewam się bardzo, ale to bardzo dobrych zbiorów. Uprawa w pierwszym roku i bardzo dobre zbiory, ale przygotowanie punktowe. Natomiast tutaj jeszcze będą rośliny ozdobne, to znaczy Tu mamy roz-, rozciągnięty sznurek. Po prawej stronie będą warzywa. Tutaj będzie mała dróżka, a tutaj będą rośliny ozdobne. Między innymi róże, między innymi hortensje. Iwonka bardzo lubi hortensje i nie tylko, zresztą też no, zrobi swój taki, wiecie, taki ogród, bo ja tutaj mam koncepcję taką, żeby to była połać, na przykład połać róż, połać hortensji, a Iwonka lubi, jak to jest przemieszane. Ale Iwonko, jakie są według Ciebie najfajniejsze odmiany hortensji bukietowej?
No chyba w standardzie to jest Vanilla Fraise, czyli ta, która początkowo jest biała, potem zmienia kole-, kolor na róż. Według mnie Polar Bear też jest dość ciekawa, bo ma dość duże kwiatostany. Magical Moonlight też jest bardzo fajna, o takim biało, delikatnie limonkowym kolorze, takim zielonkawym. Te chyba trzy według mnie są takie najbardziej okazałe. Wiadomo, tych odmian jest bardzo dużo, z roku na rok jest też coraz więcej nowych. Kwestia tego, czego po-, czego szukamy, czy ma być wysoka, niska. Hortensje bukietowe praktycznie wszystkie mają bardzo duże kwiatostany, więc to jest jakby ich główna ozdoba. Też fajnie wyglądają w okresie jesienno-zimowym, gdzie one się troszkę przebarwiają, a kwiatostany się zasuszają na zimę. I to też jest ładna ogroda, to też jest ładna ozdoba ogrodu. Ewentualnie można sobie takie kwiatostany ściąć na przykład na suche bukiety jako ozdoba do domu.
Czekajcie, bo, czekajcie, bo Iwonka mi tu pokazuje, że mamy towarzystwo.
Ktoś nas podgląda, ktoś nas podgląda.
Iwonka mi tu pokazuje, że mamy towarzystwo. Sarenka, a nawet i dwie, jak, jak widzę. Chociaż nie wiem, co tam w sumie widzę. Jedna sarna na pewno, a tam co jest, to, to w sumie nie wiem. Ale sarenki nam bardzo blisko podchodzą. Widzimy je codziennie. O, patrzcie, no pięknie, witamy, halo, Iwonka macha. <laughs> O, dzień dobry. No, więc saren tutaj jest mnóstwo, tutaj jest mnóstwo, no też na przykład lisy są, bażanty. O, no pięknie, dziękujemy za dwie, o. O, teraz je pięknie widać. Tak czy siak, tak jak mówię, sarny widzimy codziennie, bażanty też, lisy też się zdarzają, no co już gorsze, dziki też, no ale taki piękny widok na wsi.
A tam jest całe stado przy lesie.
Niesamowity. Gdzie jest stado?
Tam po lewej zobacz ile masz. Widzisz, teraz biegną i w prawą stronę masz jeszcze trzy kolejne.
Tu mam cztery.
No, cztery i w prawo trzy. Zobacz, biegną do nich.
Cztery. O, no pięknie widać. Czekajcie, bo tutaj nagrywamy z zapłotu z bardzo dużej odległości, żeby je też nie, nie straszyć, ale no pięknie, to jest coś niesamowitego właśnie na wsi. Na wsi się wspaniale nam żyje. Nie, Iwonko?
Dokładnie tak. Inne powietrze, inna w ogóle świadomość, że jesteś na otwartej przestrzeni, gdzie otacza cię tylko przyroda. Jest ta przestrzeń przede wszystkim.
Zobaczcie sobie, ile tu już rośnie chwastów, jaka to będzie walka z tymi chwastami, z tym odchwaszczaniem. Dlatego ściółkowanie jest tutaj bardzo, bardzo istotne. A tutaj od tej linii, bo tutaj, tak jak powiedziałem, ta ścieżka i rośliny ozdobne. Ale tak, tu W prawo przygotowanie punktowe. Tu od tego sznurka w tą stronę jest to uprawa na glebie rodzimej. No i tutaj już mamy posadzony czosnek wiosenny. Mamy też posadzoną cebulę dymkę. Ładnie to wygląda. Mam też posianą marchewkę, która wschodzi. Widać chyba to, jak to już zaczyna tutaj ładnie rosnąć. No ja to sieję krzywo, <laughs> więc jest krzywo trochę, ale no. I tak jest bardzo.
To jest twój znak rozpoznawczy, w zygzak.
Tak, ja zawsze no krzywo, nie umiem prosto. Wiadomo, że sobie tam sznurek w pewnych momentach rozciągnąłem, ale to ja jestem, wiecie, że kijek, kijek, pyk, pyk, sieję i, i dziękuję. No i nie zawsze jest prosto. Spójrzcie sobie, chyba te sarny teraz widać, chociaż nie aż tak. One są mniej więcej w tamtym punkcie, bardzo blisko naszego pola. Nasze pole, no to tu jest już właśnie zagospodarowywane, a wokół są po, po prostu pola, lasy. Więc one tutaj mają bardzo dużo miejsca, żeby sobie biegać, żeby sobie korzystać. No i bardzo często je widujemy właśnie obok nas. No i tutaj jest to wielkie, bo około czterysta metrów kwadratowych pole ściółkowane zrębkami. Zrębki dane na grubo. Tutaj zobaczcie sobie, jest ziemia, a tyle jest zrębek. I będzie o tym specjalny odcinek, bo ja na przykład tutaj kartonów nie użyłem i nie będę używał kartonów. Będzie odcinek o zrębkach, o kartonach i tak dalej. No i tutaj też będzie bardzo ciekawa uprawa, ponieważ tutaj mamy kilka warzyw. No tutaj mamy pora, tam jeszcze są buraki wsiane, jeszcze chyba nie, ws- nie wschodzą. Chodź, nie, wschodzą, patrzcie, haha, patrzcie. <laughs> Tutaj, tutaj wschodzą. Słabo widać, ale już coś, już coś widać, że, że wschodzi. Chyba wi- widzicie tą linię. No i dalej są pory, dalej jest cebula i to będzie tak właśnie tutaj. Tutaj natomiast jest już ściółkowane to zrębkami. To jest cebula tutaj, to jest też cebula i to jest również cebula. Takie same cebule uprawiane z rozsady, ale posadzone w różny sposób. To znaczy, tutaj mamy właśnie te cebule, które no, są posadzone w dobrą ziemię i tak dalej. To wszystko było przemieszane ze zrębkami jeszcze. Tutaj jest dany obornik i tak dalej. Druga cebula jest posadzona w samych zrębkach, to znaczy tylko końcówka, sam dół styka się z ziemią, tylko sam dół. I zobaczymy, jak to będzie rosło. Tutaj mamy też taką samą cebulę, która jest posadzona cała w ziemi i ściółkowana zrębkami. Obok siebie różne uprawy. No i tutaj będą różne eksperymenty, też nie chcę na ten temat się rozwijać aż tak. Też będzie sadzenie pora tutaj i sadzenie różnych, różniastych warzyw, pomidorów, nie pomidorów, no mnóstwo tego będzie w zrębkach uprawa. No a tutaj selery, będzie wielkie sadzenie selera, ale to w przyszłym tygodniu. Tutaj już kilka sobie rośnie, też to będzie wszystko Właśnie taka uprawa, że tutaj bez ściółkowania, tam też będzie ze ściółkowaniem, to samo co w przypadku cebuli. No i wróciliśmy do naszego sadu owocowego z Iwonką i na tym zakończymy ten filmik. Bardzo Wam serdecznie dziękujemy. Mam nadzieję, że spacer świąteczny się Wam podobał. Iwonka Wam dziękuję, ja również i pozdrawiamy Was bardzo serdecznie.
Dziękujemy również za wycieczkę po naszym ogrodzie. Życzymy Wam zdrowych i spokojnych świąt. Nabierajcie siły, bo to będzie ciekawy sezon. Bardzo Was serdecznie pozdrawiamy. Trzymajcie się.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.